Witajcie, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Najlepszy Moment. Najlepszy moment jest tu i teraz. Dzisiaj taki dość przyjemny, lekki temat. Taka pogawędka na temat narzędzi. Narzędzi, z których korzystamy. To są narzędzia typu karty, medytacja, runy, horoskopy, astrologia. Każdy korzysta z tego, co na dany moment z Tobą rezonuje. Tylko jest tyle osób, tyle osób, co te wszystkie narzędzia stawia nad sobą i uważa, że to jest wyrocznia. Bo gdzieś tam coś przeczytał, ktoś mu coś powiedział i tak się dzieje. Oczywiście, to jest prawda, bo jeżeli ktoś przyjął coś za swoją prawdę, to to wydarza się w świecie fizycznym. Całkowicie się z tym zgadzam. Tylko ja dzisiaj mówię Ci, żebyś ściągnął tą atencję ze świata zewnętrznego i spojrzał na siebie. Bo Ty, jako jedyna osoba, Ty masz cholerną moc sprawczą, Ty decydujesz o tym, jak ma wyglądać Twoje życie, co w tym życiu ma się Ci wydarzać. Ty decydujesz, bo Ty jesteś kreatorem swojego życia. A wiele osób tego nie rozumie. I wszystkie narzędzia, tak jak wcześniej powiedziałam, stawiają nad sobą. I potem się dziwią, że mają życie takie, a nie inne. Wiem, byłam w tym miejscu. Dlatego z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że tak jest. Jeżeli my oddajemy swoją moc osobom trzecim, jeżeli my swoją moc, którą nosimy w sobie, oddajemy jakimś narzędziom, to nie miejmy pretensji, że w naszym życiu układa się i pciato. Chciałam powiedzieć inne słowo. Dlatego, kurczę, dzisiaj. Zrób to dzisiaj.
Jeżeli jeszcze błądzisz i szukasz wszystkiego na zewnątrz, zatrzymaj się i całą atencję ze świata zewnętrznego proszę przekierować na siebie. Bo to ty, ja to będę powtarzała tutaj zawsze. Ty jesteś jedyną mocą sprawczą w swoim życiu. Jesteś jedyną osobą, która decyduje o tym, jak ma wyglądać swoje życie. Ty, jako jedyna osoba w swoim życiu, dokonujesz wyborów. Jeżeli wybierasz, że ktoś ma nad tobą władzę, proszę bardzo. Twoja decyzja, wybór należy do ciebie. Ale ja chcę, żeby wszystkim kliknęło i w końcu zrozumieli, że są ogromną mocą sprawczą, istotą energetyczną i mogą dosłownie wszystko. Ktoś mi powie, kiedyś będąc, no, tu się mogę zgodzić, bo jeszcze paręnaście lat temu, gdyby ktoś mi tak gadał, to bym pomyślała sobie, chyba się urwała z choinki. <laughs> Tak, bo nie wszyscy są gotowi. Kiedyś bym może nie była gotowa na przyjęcie tej wiedzy. Ale jeżeli ja dzisiaj wiem, że tak jest i powiedziałam, że jeżeli ja wyjdę z czarnej dziury, jeżeli ja wyjdę z roli ofiary, to ja się tym podzielę całym światem. Z całym światem. Ogłoszę to. Po swojemu. Będę mówiła tak, jak mi w duszy gra. Bo jestem sobą, nie gram nikogoś innego. Mogę się tu przejęzyczyć, mogę coś powiedzieć nieskładnie, mogę się pomylić, ale ja wyrażam siebie. I chcę, żeby kliknęło to wszystkim. I żeby mieli tą wiedzę, którą ja mam dzisiaj w sobie. I żeby wiedzieli, że mogą wszystko. Że ograniczenia są tylko i wyłącznie w naszych głowach. A tyle ludzi oddaje swoją ogromną moc na przykład kartom, runom, przeczyta horoskop i już wierzy, że w horoskopie było tak napisane, to tak się stanie. Gwiazdy powiedzą to czy tamto i tak będzie. Nie. Jeżeli ty zdecydujesz, że nie będzie, to nie będzie. Jeżeli ty zdecydujesz, że będzie, to będzie. Bo tak jest. Nasze myśli, tylko nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. To, co dzisiaj myślisz i taka jaka jest przewaga w twojej głowie, twoich myśli, to pokaże ci się w świecie fizycznym, w przyszłości.
Jak ja to zrozumiałam, to w moim życiu zaczynają dziać się cuda. Nie było łatwo, to już dzisiaj mówię. Komuś może być prościej. A jeszcze jak pójdzie po czyichś śladach, to tą drogę wydepta sobie szybciej. Ja deptałam, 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 aż sobie wydeptałam. I dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym jestem i mogę powiedzieć, że tak jest. Mówię tylko to, czego ja doświadczam. Z własnego doświadczenia wiem, że to, co sobie wcześniej kręciłam w swojej głowie, tak było, bo kręciłam sobie w głowie tragedię i tragedia goniła tragedię i jeszcze większą tragedię. Ale ja zdaję sobie sprawę z tego, że ja sobie to w głowie, ten doskonały film, film akcji, kręciłam sama. I to mi się wydarzało. Jak mnie rąbnęło, to nie wiedziałam, jak się nazywam. A że dzisiaj w swojej głowie kręcę w drugą stronę i powtarzam sobie nową historię, to pojawia mi się w życiu nowa historia. Już nie tragedia, a piękne, wspaniałe życie połączone z komedią. <laughs> Takie porównanie, żeby ktoś po prostu mnie zrozumiał. I tak samo powiem na przykładzie kart. Będę mówiła tu o narzędziach dzisiaj, bo tak jak mówiłam, fajny temat. Ja karty uwielbiam. Karty ze mną są już, jak byłam nawet nastolatką, pierwszy raz zobaczyłam karty. I ja już czułam tą energię tych kart. One zaczęły ze mną rezonować. Ja umiałam je już odczytywać. Ja wiedziałam, co one do mnie mówią. To był dla mnie coś, jakaś magia. Też byłam u wróżki wcześniej. Jak weszłam do wróżki, to wróżka mi powiedziała, jak mnie zobaczyła, ty jesteś jedną z nas. Tylko ty, dziecko, nie wykorzystujesz swojego daru. Przyjdzie na to czas. W szoku byłam. Ale to były moje kroki po drodze. Oczywiście, że skorzystałam z tych narzędzi. Tylko wiecie co? Nigdy nie stawiałam czegoś ponad mną. To mną nie rządziło. Ja korzystałam z pomocy jak najbardziej. Posiłkowałam się różnego rodzaju narzędziami. Uczestniczyłam w wielu szkoleniach, w wielu kursach. Czytałam mnóstwo książek. Korzystałam z mentoringów.
W jakimś stopniu to mi pomagało, bo ja ciągle szukałam i odnalazłam. Odnalazłam siebie z powrotem. I tak jest. Dlatego osoby też szukają. Ale wracając do wróżb, podam Wam, kochani, taki przykład. I to jest naprawdę z życia wzięte. Może ktoś z Was przez to przeszedł również w życiu. Idziesz do wróżki, bo ja wróżką nie jestem. Ja lubię karty, różnego rodzaju karty, czy to tarota, anielskie, karty runiczne są nawet, ale dla mnie to nie jest wyrocznia. Ja korzystam z nich jako energia i bardziej pod kątem taroterapii. Dlatego ja nikomu nie powróżę, co cię czeka w przyszłości. No jak mogę ci powróżyć, co cię czeka w przyszłości, skoro ty decydujesz? Ty decydujesz o swojej przyszłości, nie ja. Ja mogę nakierować się na energię, co ty masz na przykład zrobić, żeby twoja relacja jakoś się wzmocniła, tak, z partnerem, jaką ty masz obrać postawę, bo to zawsze wracamy do siebie. Żeby jakieś z pieniędzmi ci się zaczęło układać, tak, nawiązać relacje, bo z pieniędzmi też tworzymy relacje. Ale ja ci nie powiem, czy on cię zdradza, czy nie. A takie pytania zadają osoby wróżkom. No i teraz popatrzcie, przykład. Idzie kobieta do wróżki, tak? Wróżka rozkłada karty i mówi kobiecie, że widzi tam kobiety koło jej partnera, że się ktoś kręci. No i co ta kobieta robi? Słysząc taką wiadomość. Jeżeli przyjmie to do siebie, to będzie w tej głowie analizować non-stop historię, że ten partner ją zdradza. Będzie szukała w świecie fizycznym dowodów na to, żeby to się stało prawdą. Partner dostanie jakiś telefon, ktoś się odezwie, albo ktoś zostanie przyjęty do pracy, gdzie jest ten partner, tak? Jakaś kobieta, jakieś wyjazdy, czy coś. Ta kobieta stworzy sobie taką historię w głowie, że jej to się pokaże w świecie fizycznym, bo tak jest. Ale jeżeli taka kobieta idzie do wróżki, ta wróżka powie to samo, ona powie: nie, to nie jest moja prawda. Mój partner kocha mnie nad życie. Jestem jedyną kobietą w jego życiu. To to będzie jej prawdą. To się wydarzy w świecie fizycznym. Ona tego doświadczy w swojej rzeczywistości.
To musicie zrozumieć, że to wy nadajecie znaczenie, to wy decydujecie o wszystkim. Wy wybieracie, albo to jest wasza prawda, albo to nie jest wasza prawda. Dlatego ja, jako narzędzie moje, uwielbiam afirmacje. Często afirmuję. Świadomie. Bo nasze myśli myślą się non-stop. 24 na dobę. Lecą na autopilocie. My czasami nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, o czym my tak naprawdę myślimy. Bo coś robimy i te myśli lecą. I to kreuje nam naszą rzeczywistość. Jeżeli my się zatrzymamy i świadomie zaczniemy na przykład afirmować, afirmacje to nic innego jak powtarzające się myśli. My w tym momencie mówimy, tak, do siebie, czego my chcemy doświadczyć. Czyli ja afirmuję, że moje życie jest idealnie doskonałe. Ja jestem idealnie doskonała. Jestem najbardziej pewną siebie kobietą. I tak dalej, i tak dalej. Zawsze mam pieniądze na koncie. Zawsze jestem zdrowa. I tak sobie powtarzam i to się odciska na mojej podświadomości. A wcześniej, no co ja miałam tam odciśnięte? Same syfy. Dlatego spróbujcie. Weźcie to, co z wami zarezonuje. Możecie spróbować sobie. I poczuć to, że to, co wy powtarzacie non-stop sami sobie, ale świadomie, to zobaczycie w swoim świecie fizycznym. I naprawdę życie może być piękne, cudowne. Kolejne narzędzia. Horoskopy czy astrologia, jakieś pełnie księżyca, nowie. Nadacie temu znaczenie, okej. To to będzie się wydarzać w waszym życiu, tak? Ja nadałam znaczenie liczbom. Zrobiłam to świadomie, bo po śmierci mojego taty załamałam się. Bardzo to przeżyłam. Wiedząc, że cały czas jest przy mnie, mimo wszystko cholernie to przeżyłam. Ale nadałam znaczenie, że jeżeli ja będę widziała w świecie fizycznym, zewnętrznym trójki, to wiem, że tata jest przy mnie. I tak się dzieje w moim życiu. Podam na przykładzie. Mój syn zdawał na prawo jazdy. Jechałam z nim. No i w głowie powtarzałam, tak? No, tato, bądź przy nim, pomóż mu, żeby to prawo jazdy dał, żeby był spokojny. No i tak sobie z tatą gadałam. No i nagle przede mną jedzie samochód na rejestracji trójki. Podjeżdżamy pod ośrodek egzaminacyjny, po jednej stronie stoi samochód, po drugiej stronie stoi samochód.
I co na rejestracji trójki? Ja już wiedziałam, że jest, tak? Tata jest ze mną. Mój syn wsiada do samochodu egzaminacyjnego na samochodzie trójki. To już całkiem wiedziałam. I co? Zdał. Dlatego my nadajemy znaczenie, zrozumcie to, kochani. Tak samo jak rozmawiałam, tak? Jak wychodziłam z tej roli ofiary. To prosiłam, no ktoś może modlić się, czy mówić do Boga, do wszechświata, do jakiejś siły wyższej, nie ma znaczenia. Każdy wierzy w to, co wierzy. To na innym tutaj nagram takie nagranie o tym, taki filmik. Ale nadałam też znaczenie i mówiłam, tak, jeżeli jestem na dobrej drodze, pokaż mi jakiś znak. I ja chciałam piórka. I cały czas te piórka. Ja widziałam wszędzie te piórka. Ale zdarzyło się tak, że w nocy wstałam, szłam do łazienki i na środku w kuchni leżało pomarańczowe piórko. Ja to odczułam do siebie jako znak. Jestem na dobrej drodze. Wow! I patrzcie, my nadajemy znaczenie, ale nie możemy stawiać tych wszystkich narzędzi ponad nas. Że to decyduje, co będzie w twoim życiu. Nie. To ty decydujesz. To ty decydujesz, co w twoim życiu będzie się wydarzać. I robisz to swoimi własnymi myślami, bo myśli tworzą rzeczywistość. Dlatego możesz medytować sobie. To jak najbardziej wyciszy twój umysł. Ja kocham medytację. Ale z kolei, tak jak niektórzy umią medytować godzinę, dwie, ja nie. Ja mogę 15 minut, 10, 15, tak. Ale nie godzinę. Takie medytacje nie są na przykład dla mnie. Niektórzy potrafią doskonale wizualizować, wyobrażać sobie. Ja z kolei wolę afirmacje. Dlatego, kochani, korzystajcie z narzędzi, ale nie stawiajcie ich nad sobą i nie róbcie z nich w swoim świecie wyroczni. Bo to wy decydujecie. Wy macie przeogromną moc. Uwierzcie w siebie. Uwierzcie sobie. I tego wam życzę. Innym razem porozmawiamy o innych narzędziach. Bo to jest super, bawcie się tym życiem. Korzystajcie jak najbardziej. Ale róbcie to z głową i zawsze będąc przy sobie. Bo wy wiecie najlepiej. Jak wsłuchacie się w głąb siebie, to wy doskonale wiecie, czego wy pragniecie. I tego, kochani, wam życzę. I zróbcie to teraz, bo wiadomo, teraz jest najlepszy na to moment.